Siemanko, czy preparat iniekcyjny... Stop, wróć. Jaki preparat? Preparat źle mi się kojarzy z plandemią. Także preparat, eliksir, trucizna, jak zwał, tak zwał, wszystko to samo. Powiedzmy sobie, że jest to tutaj płyn, suchy mur, iniekcja krystaliczna, suchy mur, jak mówiłem. Jeżeli jesteście ciekawi, to nagram jeszcze dwa dłuższe filmiki, ale tu już widać, tu zaznaczyłem, wody nie ubyło prawie wcale. Ten pustak został zalany płynem, ten jest bez zalania i widać tu już ewidentnie, jak podciąga. 2 godziny, 2,5 godziny w sumie już ubyło 2 cm wody. No, 2 cm, 2,5 godziny, 2,5 cm. 2,5 godziny, 2 cm wody podciągnęło. Także płyn, suchy mur działa. Trzymajcie się.